Hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Merlin, a to kolejny odcinek do Discorda.js, tym razem zajmiemy się reakcjami. Mianowicie widziałem na serwerach weryfikację poprzez emoji, czyli że mamy jakiś tam wiadomość, tekst, na przykład akceptujesz regulamin i w tym jest emoji jakaś i jeżeli ją klikniemy, to wtedy pojawiają nam się kanały na serwerze. Jak coś takiego zrobić? Dzisiaj właśnie się tym zajmiemy. Więc na początku sobie stworzyłem nowy serwer M jak Magic i w ustawieniach stworzyłem sobie rolę, którą nazwałem zweryfikowaną. I ogólnie ta ranga w zasadzie może być byle jaka. Chodzi o to, że ustawiamy, że everyone nie może widzieć kanałów, a że zweryfikowana ranga może widzieć kanały. I możemy to sobie ustawiać na kategorie po prostu i na kanały, że nie mogą widzieć i która ranga może widzieć. Dzięki temu użytkownik jak dołączy do serwera, nie mając żadnej rangi, czyli to everyone będzie miał tylko, będzie widział właśnie ten kanał z tą wiadomością powitalną, a jeżeli damy mu rangę zweryfikowany, to wtedy zobaczy resztę kanałów. I właśnie jak to zrobimy. Ogólnie napiszemy sobie tutaj wiadomość akceptujesz regulamin, coś takiego. I tutaj, jeżeli dodamy kciuk w górę, zareagujemy to, bądź ktokolwiek zareaguje, wtedy bot nasz doda nam tą rangę mi tutaj. A jeżeli zabierzemy tą rangę z powrotem, to wtedy, znaczy przepraszam, jeżeli zabierzemy tą emoji, to wtedy ma mi ją odebrać. I to mi się dzisiaj zajmiemy. A więc od tego, właśnie, musimy jeszcze na początku zaktualizować sobie bibliotekę discord.js do wersji 12.2, czyli w tym celu, tutaj już akurat bot jest uruchomiony, sobie go zatrzymam i napiszemy komendę, albo sobie po prostu dodamy tutaj takie PowerShell, albo w PowerShell, albo w CMD. Możemy też napisać sobie tutaj, przejść Ctrl Shift C i nam się wyświetli command line. Napiszemy sobie npm install discord.js at 12.2.0. Boom, powinno się nam zainstalować. Pyk. I zobaczymy 12.2.0. OK. Sobie możemy to PowerShell zamknąć i możemy sobie wystartować z naszego bota. I DevWatch, OK. I zobaczymy, czy clear nam zadziała. Clear 2. O, jednak działa. Dobrze, dobrze, tylko trochę z opóźnieniem. A więc w discord.js, jak sobie wejdziemy na wersję 12.2, zobaczymy sobie, że nasz klient ma ogólnie event, który się nazywa Message Reaction Add. I on tutaj ma message i user. Więc sobie weźmy tutaj Message Reaction Add i napiszemy sobie client on message reaction add i tutaj jest funkcja, która przyjmuje reaction i user.
Boom. I teraz, jeżeli dodamy emoji, wtedy wyświetlimy dodano emoji. Ok. Ok. I tak, i sobie dodajmy, w ogóle sobie tego szczelimy na prawą stronę, sobie zamkniemy to. I teraz sobie dodajmy do wiadomości emoji. Nic się nie dzieje. Napiszmy kolejną wiadomość i do niej dodajmy emoji. Aha, już się coś stało. I widzimy, jak jeżeli dodamy do tej wiadomości, co wcześniej napisałem, emoji, wtedy się nic nie dzieje, a jeżeli dodamy do nowej wiadomości emoji, jeżeli teraz bym napisał kolejną wiadomość i dodał inną emoji, na przykład serduszko, też będzie napisane dodano emoji. I tutaj dochodzimy do pierwszego problemu, mianowicie różnica między tymi wiadomościami jest taka, że tą wiadomość, czyli clear 2, napisałem, zanim uruchomiłem bota, a te dwie napisałem już podczas uruchomienia bota. Czyli ta wiadomość nie jest skaszowana. Skaszowana, czyli nie jest zapisana w pamięci podręcznej. I tutaj pojawia nam się problem, bo jeżeli zrestartujemy bota, na przykład mielibyśmy tutaj wiadomość akceptujesz regulamin i tutaj całą funkcjonalność bota byśmy napisali, że dodajemy rangę i tak dalej. Wszystko byłoby spoko do momentu, kiedy byśmy nie zrestartowali bota. I właśnie z tym, że tak powiem, do pomocy przychodzą nam partiale tak zwane. Sobie przeskrolujemy do góry, mamy partials, widzimy? I partials to są takie jakby obiekty, które są przesyłane z Discorda. Ta biblioteka je potrafi odbierać. I że tak powiem, te obiekty przechowują właśnie te nieskaszowane ID elementów, na przykład wiadomości, kanału i reakcji. Ogólnie ten channel tyczy się tylko i wyłącznie tyczy się DM-a, czyli wiadomości prywatnej, więc możemy go w ogóle pominąć, bo nam nie będzie przydatny. I jego musimy przekazać jako parametry w kliencie, czy sobie channel możemy stąd wywalić. Pyk, pyk, zapiszemy. I teraz jak zobaczymy, i teraz jeżeli sobie weźmiemy i będziemy dodawać emoji, teraz widzieliście, bot się zestartował i widzimy teraz już przechwytuje nam nawet na wiadomościach, które są nieskaszowane. Czyli te wiadomości nie są skaszowane. No, ale co tak wiadomo, co tak w ogóle w tym jest, nie? To sobie zobaczmy. Usuńmy sobie to i sobie dajmy ten reaction. Wyświetlmy sobie reaction, sobie dajmy na cały ekran i zobaczymy, co się stanie, jak damy reaction. Zobaczymy, dostajemy obiekt, message. Jest to referencja i widzimy niektóre elementy swojego puste tej wiadomości. Widzimy, że w wiadomości możemy odczytać name, nazwę kanału, możemy odczytać jego ID, ale jak jest napisane na stronie discord.js, że jedynie czego możemy być pewni, czyli co możemy zagwarantować, że które dane będą prawidłowe, to będzie ID.
ID właśnie tego, w tym wypadku ID reakcji. A wszystkie inne dane mogą być nieprawidłowe bądź uszkodzone, coś w tym stylu. I do tego przychodzi nam tutaj, że tak powiem, fetch, ponieważ mamy ID wiadomości, to możemy, znaczy ID wiadomości, ID reakcji i możemy ją też wyświetlić. Jak sobie zobaczymy tutaj właśnie to message, to widzimy, mamy message, ale nie mamy type'u, nie mamy zawartości wiadomości, nie mamy autora i innych rzeczy. Widzicie, to wszystko jest niezdefiniowane. I to jest właśnie dlatego, że ta wiadomość nie jest skaszowana. Jednakże jeżeli byśmy wykonali tą samą funkcję na wiadomości, którą dopiszemy sobie, ups, tutaj mi się coś chce zapisać, jeżeli sobie teraz wykonamy na tym wiadomość, to zobaczymy, że, znaczy dodamy emoji, to zobaczymy, że już wszystkie inne dane są, czyli autora mamy, mamy content wiadomości, dlatego, bo ta wiadomość jest kaszowana, ponieważ ona została napisana wtedy, kiedy bot był włączony, a te wszystkie inne nie. Dlatego możemy, że tak powiem, wyświetlić, zmusić bibliotekę, żeby nam te dane, że tak powiem, pobrała. I jak to zrobimy? Możemy sobie sprawdzić ogólnie, czy wiadomość jest partial, czyli reaction.partial. Partial? Dobrze. No. I gicior. I teraz jest ok. Partial, miałem literóweczkę. I teraz jeżeli sobie zobaczymy do wiadomości, to są wszystkie wiadomości nieskaszowane. Jeżeli sobie dodaję do nich emoji, wtedy wyświetla mi true, ponieważ są one partial, czyli że nie są skaszowane, możemy sobie tak wyobrazić. A do tej wiadomości widzimy, mamy to razem napisałem i dlatego daje mi false. Jak widzimy, możemy sobie sprawdzić, czy reaction jest partial i wtedy wyświetlić tutaj informację. I sobie to możemy pobrać i sobie tutaj, ups, i wkleić dokładnie w partial. Jeżeli reakcja, że tak powiem, jest nieskaszowana, możemy sobie tak to wyobrazić, to wtedy oczekujemy, żeby pobrać od serwera, wtedy musimy tylko tutaj dopisać async, ponieważ mamy await. I wtedy możemy sobie reaction count wyświetlić, ponieważ bez tego reaction count, to zobaczymy sobie bez tej informacji, jeżeli sobie napiszemy cached wiadomość i dodamy reakcję, widzimy, że mamy jeden user have given the same reaction to this message. Jak damy do poprzedniej wiadomości, zobaczymy, że mamy 0, ponieważ nie mamy informacji, ile reakcji jest, ponieważ jest to partial, czyli nie jest skaszowane. I sobie teraz dajmy, że tak odkomentujmy to. I teraz sobie sprawdźmy, jeżeli dodamy sobie do starej wiadomości, widzimy, że mamy 1, też do starej wiadomości i dajmy sobie nową wiadomość i do nowej wiadomości dajmy i też jest OK. I widzimy, w taki sposób możemy sobie brać i sprawdzać, czy w ogóle reakcja jest z, że tak powiem, Znaczy, że tak powiem, reagować na nieskaszowane wiadomości. I co? I ogólnie to samo się tyczy z wiadomościami. Mamy tutaj opcję z wiadomościami, jeżeli chcemy operować na wiadomościach. Także nas to nie interesuje. Nas ogólnie interesowało dodawanie ról. I jak sobie to zrobimy? Ja sobie to usunę. Oczywiście to emoji sobie zostawimy, bo to jest przydatna rzecz, żeby to mieć. Ten partial. I co? I czym się zajmiemy? Ogólnie na samym początku to chciałbym sobie z reakcji pobrać message, czyli sobie tutaj napiszemy, dekonstruktujemy message i mamy reaction. Tak samo teraz wiemy, że wiadomość nie będzie kompletna, ale na początku będziemy chcieli reagować tylko na konkretną wiadomość. W tym wypadku napiszemy sobie, sklirujmy to i napiszemy sobie wiadomość akceptujesz regulamin. Pyk. I sobie skopiuję ID. Jeżeli nie będziecie widzieć tego ID tutaj, będziecie musieli sobie w ustawieniach użytkownika włączyć opcję dewelopera. I teraz to ID wiadomości u góry sobie stworzę zmienną. Const rules channel ID. Pyk. I to jest właśnie ID tego kanału. Przepraszam. Rules message ID. Tak, to trzeba napisać. Rules message ID. I jeżeli teraz sobie zobaczymy message ID równa się, i tutaj sobie dajmy to, czyli jeżeli po prostu, że tak powiem, sprawdzamy sobie, czy ID wiadomości, do której dodano reakcję, jest równa tej konkretnej wiadomości. Czyli chcemy tylko, żeby reagowało na tą konkretną wiadomość. Czyli tak się stało, że jeżeli ktoś, że tak powiem, zareagował na tą wiadomość, wtedy będziemy musieli stworzyć sobie naszego member i to jest guild member, czyli członek gildii. Ponieważ jak sobie zobaczymy do biblioteki, zobaczymy sobie na klienta, client, potem mamy guild member add, reaction add i sobie zobaczymy tutaj message reaction. Tutaj mamy message i sobie z message możemy, że tak powiem, pobrać, możemy sobie pobrać member właśnie. Tylko że to member nie będzie istniał, ten member nie będzie istniał z takiego powodu, że musielibyśmy pierw pobrać tą wiadomość w taki sam sposób tutaj, że tak powiem, ją jakby załadować do cache'u. Tak, to zrobiliśmy tutaj z reakcją, tak samo musielibyśmy zrobić z message. W tym wypadku zrobimy troszeczkę inaczej, ponieważ w message mamy dostępny channel i ten kanał ma gildię i na tej gildii mamy members, czyli członków tej gildii.
I następnie tutaj to jest manager, więc musimy użyć cache.get i user jest obiektem, czyli w tym wypadku użytkownikiem, który wysłał wiadomość, i sobie przekażemy tutaj user ID. Czyli w jakiś sposób pobieramy członka gildii. Mamy message. W message, jak sobie zobaczymy, mamy channel. Sobie to może dam na bok. W message mamy channel. Mamy channel. Tak jest. Mamy w tym wypadku text channel. Text channel ma opcję guild jako properties. Ma guild. Następnie guild zwraca nam gildię. Gildia to jest ta gildia, w której została wysłana wiadomość. Tutaj mamy następnie members, czyli użytkowników, członków. I ci członkowie mają tutaj, widzimy, zwraca nam tutaj Guild Member Manager, który zwraca nam cache. I cache to jest po prostu kolekcja Guild Member, czyli możemy wykonać na tutaj na tym cache'u funkcję get i pobrać użytkownika za pomocą jego ID. I dlatego sobie tutaj go przekazujemy. Ok, a więc jak już mamy tutaj, że tak powiem, tego użytkownika, znaczy tego gildijnego członka pobranego, wtedy możemy wykonać funkcję member.roles.add, czyli chcemy mu dodać rolę konkretną. I najlepiej, żebyśmy sobie u góry stworzyli zmienną o nazwie, znaczy w sensie obiekt o nazwie guild roles, który będzie obiektem i tutaj sobie damy właśnie tą rangę zweryfikowany i tutaj podamy sobie ID, konkretnie ID tej roli, czyli sobie klikamy zweryfikowany, kopiuj ID i sobie tutaj wkleimy. I teraz chcemy tutaj po prostu dać guild roles verified, czyli zweryfikowano. Po prostu możemy też tutaj wkleić to, ale fajnie jest tak. I teraz to nam doda, że tak powiem, jak sobie tutaj klikamy, właśnie teraz sobie damy cały ekran, zobaczymy. Jak sobie teraz dodam emoji, to zobaczymy, że dodało mi rangę zweryfikowaną. Jak sobie odejmę to, to nic się nie stanie. Muszę usunąć ręcznie. Ale problem polega na tym, że jeżeli jakąkolwiek dam emoji, to mi doda tą rangę, widzimy? Dlatego musimy sprawdzić konkretną emoji. Nas interesuje w tym wypadku emoji kciuka w górę. Więc sobie sprawdzimy, czy reaction.emoji.name równa się, i tu sobie wkleimy kciuka w górę. Pyk. Czyli w tym wypadku, jeżeli nazwa emoji to kciuk w górę, wtedy dodamy mu rangę. I teraz jak zobaczymy sobie, że jeżeli dodamy tutaj tylko jakąkolwiek emoji, nie dostaje rangi, A jeżeli dodam sobie kciuka w górę, wtedy dostaję rangę. Boom. I to jest spoczko sprawa. Ogólnie teraz fajnie by było, gdybyśmy zrobili to samo, tylko że z usuwaniem właśnie emoji. I od tego służy też konkretny event. Nazywa się Message Reaction Remove. Remove. I tak samo musimy sobie pobrać member, tylko chcemy w konkretnym kanale i tutaj chcemy wykonać remove. I teraz, jeżeli będę dodawał emoji, wtedy mi dodaje rangę, odejmę emoji, odejmuje mi rangę. Jeżeli dodam sobie inną emoji, wtedy widzimy, że nie dodało mi rangi i działa to tylko na tą konkretną emoji. Czyli w tym wypadku na kciuka w górę, bo sobie tak tutaj napisaliśmy. I tak to konkretnie ma działać. Ogólnie możemy takie ustawienia Discorda dać, bo ogólnie tak się da, że tylko w tym wypadku, w tym kanale sobie dajmy edytuj kanał, uprawnienia dajmy sobie everyone i tutaj mamy dodawanie reakcji, używanie, o, dodawanie reakcji. I to trzeba sobie ustawić, że na nie. I dajmy wtedy, członkowie z tym uprawnieniem mogą dodawać nowe reakcje do wiadomości. Członkowie nadal mogą reagować z dodanymi wcześniej reakcjami na wiadomości bez tego pozwolenia. Czyli chodzi o to, że jak damy nie, to oni nie będą mogli dodawać nowych reakcji. Czyli żadnych nowych reakcji nie będą mogli dodawać tego. Czyli tak teraz jest, to nie będzie mógł nikt tutaj dodać nowych reakcji. Ale jeżeli już jakiś administrator czy tam ktoś z rangą doda jakąś reakcję, jak ja teraz, to wtedy inni też będą mogli dawać reakcje. Najlepiej tą wiadomość ogólnie wygenerować też botem. Czyli sobie na przykład zrobić komendę o nazwie regulamin i to po prostu tutaj, żeby nam taką wiadomość akceptujesz regulamin, ten bocik napisał i dodał do tego reakcję. Najlepiej coś takiego zrobić, bo jak wiecie, jeżeli ja teraz odejmę to, to wtedy już nikt nie będzie mógł tutaj dodawać rangi. Znaczy nie rangi, tylko emoji. I tak to działa, więc tego typu dodawanie emoji jest dość proste. Też wiecie teraz już, jak sobie pobierać wiadomości bądź reakcje, po prostu fetchem, jeżeli nie będziecie mogli ich, bo one są, tak jak mówiłem, nie są skaszowane i w taki sposób możecie je sobie skaszować, czyli że będą po prostu zapisane, że tak powiem, w pamięci podręcznej i wtedy bot będzie na nie reagował. I do tego właśnie służą dwa eventy, czyli Message Reaction Add do dodawania, jeżeli ktoś doda emoji do wiadomości, i Message Reaction Remove, jeżeli ktoś usunie. Wiele innych eventów jest dostępnych na discord.js. Oczywiście ten poradnik będzie na GitHubie moim, jako odcinek chyba 21 to już będzie. Ja mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję. Zachęcam Was do założenia darmowego konta MagicTeam na stronie. Oczywiście link w opisie. I zachęcam Was do przekazania dotacji na mój kanał, żebym mógł więcej robić odcinków, bo teraz odcinki będą codziennie z Discorda, z Minecrafta i z różnych tego typu rzeczy. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!